Witam w 114 odcinku Jak wygrywać zakłady bukmacherskie. Nazywam się Przemysław Kubis. Z zawodu jestem analitykiem sportowym. Pracuję w zagranicznej firmie bukmacherskiej Let Brokers. Zapraszam Was na moją stronę internetową wygranezakładysportowe.pl.tl. Na mojej stronie znajdują się kupony. Jest ich ponad 200. Kupony pochodzą z różnych bukmacherów, takich jak Bet365, Unibet, Sportingbet, Totolotek czy Fortuna. Kuponów już nie zamieszczam. Swój profesjonalizm udowodniłem każdemu. Jestem jedyną osobą na YouTubie, która posiada własną stronę internetową. Stronka znajduje się pod moim filmem. W dzisiejszym odcinku podam Wam stronkę z typami bukmacherskimi od zagranicznych typerów. Znajdziecie bezpłatne typy na piłkę nożną. Powiem też, ile zarobiłem pieniędzy. Grałem przez 2 dni. Grałem w poniedziałek i we wtorek. Dzisiaj sobie pieniądze wypłaciłem z bankomatu. Nagranie miałem 500 zł. Zaczynamy. Stronka nazywa się betipsfootball.com. Stronka znajduje się pod moim filmem. Bezpłatne typy bukmacherskie na piłkę nożną. Tutaj macie mecz, godzina, kiedy mecz się rozpocznie, typ i kurs. Można sobie przewinąć w dół. Tutaj macie Puchar Belgii, mecze, typ i kurs. Proszę. Naciskając tutaj znajdziecie typy na 22 grudzień, na czwartek, czyli na jutro. Proszę. Naciskając jeszcze raz tutaj znajdziecie typy na piątek. Bezpłatne typy bukmacherskie na piłkę nożną. Proszę. Stronki są skuteczne, tylko trzeba nad nimi posiedzieć. Mi to zajęło długie lata, aby dojść do perfekcji. Stronka od razu nie pomoże Ci wygrywać zakłady bukmacherskie. Trzeba dobrze analizować jakie stronki, wybierać odpowiednie kursy matematycznie. Ja jestem zawodowcem. Mam ponad 15-letnie doświadczenie w branży bukmacherskiej. Jeśli chcesz gotowe typy na zdarzenia sportowe, napisz do mnie maila kuchajewski0000@interia.pl. Pisz tylko maile. Dziennie Ci wyślę 4 mecze. Będę Ci pisał, jak grać i stawkować. Możesz mi przelać pieniądze, 500 zł, 1400. Ja Twoje pieniądze wpłacę do bukmachera. Będę grał za nie. W 3-4 dni jestem w stanie zarobić Ci do 3000 zł, a nawet więcej.
Jestem uczciwym człowiekiem i nigdy w życiu nikogo nie oszukałem. Tutaj jest 3000 zł. W ciągu 2 dni zarobiłem tyle pieniędzy. Grałem w poniedziałek i we wtorek. Na granie miałem 500 zł. Dzisiaj sobie pieniądze wypłaciłem z bankomatu. 3000 zł. Pomyśl, ile jestem w stanie zarobić w ciągu miesiąca. To już jest czysta matematyka. 3000 zł w ciągu 2 dni. Prawda, że dużo pieniędzy? Grałem na żywo, stawiałem wysokie kursy 2,80, 3,20, 2,20, 4,50. Nawet trafił się kurs 5,0. Z 500 zł 3000 zł w ciągu 2 dni. Jeśli chcesz nawiązać współpracę, napisz do mnie maila kuchajewski00@interia.pl. Wyślę Ci ofertę współpracy. Jeśli jesteś uczciwym człowiekiem pracującym, chcesz zainwestować, napisz do mnie. Zarobię Ci. Zarobię Ci dużo pieniędzy. Nigdy w życiu nikogo nie oszukałem. Jestem uczciwym biznesmenem. Na moim kanale jest 114 filmów, ponad 600 tysięcy wyświetleń. Za zarobione pieniądze kupuję sobie markowe ubrania, Calvin Klein. Jeżdżę na wycieczki. Kupuję nowe komputery, smartfony. Stać mnie na to. Jestem uczciwym biznesmenem. Możesz mi zaufać. Stronka, która jest przydatna w typowaniu, jest skuteczna. Tylko trzeba, jak już wspominałem wcześniej, długo nad nią posiedzieć, wybrać odpowiednie kursy, długo analizować. Jeśli nie masz czasu na analizowanie meczów, napisz do mnie maila kuchajewski40@interia.pl. Wyślę Ci gotowe typy i będziesz systematycznie zarabiał na zakładach bukmacherskich. Bądź mogę grać za Ciebie, zarobię Ci. 3000 zł w ciągu 2 dni zarobiłem, grając na żywo. Takie pieniądze możesz dostawać z bukmachera na swoje konto bankowe. Nigdy w życiu nikogo nie oszukałem. Jestem uczciwym człowiekiem. Dlaczego mam wyłączone komentarze pod moimi filmami? Nie życzę sobie, żeby jakiś idiota dawał wam typy beznadziejne. Zamieszczał. Ja jestem ekspertem w dziedzinie bukmacherki. 114 filmów, ponad 600 tysięcy wyświetleń. Wszystkie stronki mam przeanalizowane. Długie lata je analizowałem, aby dojść do perfekcji. Chcesz gotowe typy? Napisz do mnie. Pisz tylko maile. kuchajewski40@interia.pl. Ze mną zarobisz. Jestem uczciwym człowiekiem. Nigdy w życiu nie oszukałem nikogo.
Ja, jako analityk sportowy, mam ogromną wiedzę i tą wiedzą mogę podzielić się z Tobą, szanowny graczu. Jeśli Cię przekonałem, napisz do mnie maila jeszcze dzisiaj i zacznijmy grę. Pisz tylko maile kuchajewski0000@interia.pl. 3000 zł w ciągu 2 dni. Nagranie miałem tylko 500 zł. Życzę miłego dnia, wysokich wygranych i dużo zdrówka. Subskrybuj mój kanał i bądź na bieżąco z moimi nowościami. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!